Dzień dobry, serdecznie witam. Chciałem Was dzisiaj ostrzec przed cwaniakami. Cwaniakami, którzy będą chcieli Wam sprzedać taryfę godzinową, pokazując, jak bardzo to się opłaca. Przed dzisiaj, zobaczcie, pada deszcz, jest taka pogoda byle jaka, fotowoltaika bardzo, bardzo słabo funkcjonuje i dzisiaj cena energii godzinowej jest bardzo wysoka. I tą cenę pokażę Wam, zobaczcie, za takie pieniądze będziemy kupowali od Was energię w ciągu dnia z fotowoltaiki. Niestety nie. Taka cena jest dlatego, ponieważ dzisiaj nie ma zbytnio wiatru, nie ma słońca, nie ma produkcji fotowoltaicznej i cena energii jest bardzo wysoka. I w związku z tym wy, mając taryfę godzinową, będziecie taką cenę płacić za energię, ponieważ wasza produkcja będzie bardzo niska albo zerowa, a prąd będzie bardzo drogi. Jednocześnie, jeżeli pojawi się tylko słońce, pojawi się dużo energii słonecznej, ta cena drastycznie spada, w tym przypadku co najmniej o pięćdziesiąt procent albo i bardziej, do pięciuset złotych za megawattogodzinę i wtedy wy sprzedajecie energię w cenie dużo, dużo niższej niż chwilę wcześniej kupowaliście z powodu tej pogody. Także tutaj trzeba bardzo uważać, że te ceny trzeba brać pod uwagę, porównywać je z sytuacją, jaka jest, jeżeli chodzi o produkcję fotowoltaiczną. Ceny są wysokie za godzinę, bardzo drogo płacą, ale wtedy, kiedy nie ma energii z fotowoltaiki. Czyli wtedy my kupujemy tą energię i my za to płacimy tak wielkie pieniądze. A jeżeli ta energia jest z fotowoltaiki, w sobota, niedziela, słoneczne dni, lato, to wtedy, to wtedy niestety cena drastycznie, drastycznie spada. Także nie dajcie się zrobić w coś takiego jak godzinowe taryfy. Poczekajcie zresztą co najmniej rok, żeby te taryfy poznać, można porównać, zobaczyć, jakby to wyglądało. A po roku ewentualnie, jeżeli się okaże, że jest to opłacalne, to wtedy można o tym pomyśleć, ale na pewno nie teraz i na pewno nie przez najbliższe dwa lata. Mam dla Was na końcu filmu zagadkę, taką ciekawostkę z stacji trafo albo z fotowoltaiki. Sam nie wiem, może Wy wiecie, co to za urządzenia są. Znajdujemy się koło transformatora. Mamy przejście ze średniego napięcia na dwieście trzydzieści woltów dla wielu, wielu mieszkańców. I taka zagadka. Te dwa urządzenia tutaj na ogrodzeniu tego transformatora. Tam to takie czerwone i to ciemne, plastikowe. Co to jest? I czy to jest związane z fotowoltaiką, która tutaj jest, tą prywatną, czy związane tutaj z tym transformatorem?
Tak wygląda. Troszkę Wam jeszcze to przybliżę. Pod spodem jest jakieś zabezpieczenie. Widać bezpieczniki. Co to za urządzenie? Przewody jakieś tutaj leżą. Te ceny energii godzinowe możecie też śledzić na moim kanale online. Tam macie zarówno aktualne ceny, jak macie też aktualną pogodę w całej Polsce, no i widok z kamer pokazujący, jaka jest pogoda u mnie lokalnie i produkcja. Także zapraszam na ten kanał panele fotowoltaiczne live.